Druga Księga Królewska, rozdział 19, część pierwsza.
A gdy to usłyszał król Hiskiasz, rozdarł swoje szaty i oblekłszy się w wór, wszedł do świątyni Pana.
Kiedy słudzy przekazali królowi posłanie od Asyryjczyków, też wpadł w rozpacz i szukał pomocy u Boga.
I posłał Eliakima, przełożonego domu, i Szebnę, pisarza, oraz starszych spośród kapłanów, obleczonych w wory, do proroka Izajasza, syna Amosa,
Wiedział, że Izajasz jest prorokiem Boga i chciał, żeby to on przedstawił Bogu tę sprawę.
aby rzekli do niego: Tak mówi Hiskiasz, dniem utrapienia i karcenia i zniewagi jest dzień dzisiejszy, gdyż dzieci są bliskie narodzenia, a nie ma siły, aby je porodzić.
To określenie dzieci są bliskie urodzenia, a nie ma sił, żeby ich urodzić, to jest taki żydowski idiom oznaczający sytuację bez wyjścia.
Może Pan, Bóg Twój, usłyszy wszystkie słowa Rabszake, którego posłał król asyryjski, jego pan, aby urągał Bogu żywemu, a pomści się za mowy, które usłyszał Pan, Bóg Twój. Zanieś więc modły za resztką, jaka się jeszcze znajdzie.
To jedyna nadzieja Hiskiasza i ludzi, którzy stali przy nim, to było to, że Bóg ujmie się za nimi i pomści tą zniewagę, jaką była mowa podczas asyryjskiego.
Gdy tedy przyszli dostojnicy króla Hiskiasza do Izajasza, rzekł do nich Izajasz: Tak powiedzcie waszemu panu. Tak mówi Pan: nie bój się tych słów, które słyszałeś, a którymi lżyli mnie pachołcy króla asyryjskiego. Oto ja natchnę go takim duchem, że gdy usłyszy pewną wieść, powróci do swojej ziemi, a ja sprawię, że padnie od miecza we własnej ziemi.
Bóg przez Izajasza odpowiedział Hiskiaszowi, że ujmie się za swoim ludem i pomści zniewagę, jaką wyrządzili mu Asyryjczycy.
A gdy Rabszake powrócił, zastał króla asyryjskiego walczącego przeciwko Libnie. Słyszał bowiem, że wyruszył z Lakisz na wiadomość o Tyrchace, królu etiopskim, która brzmiała: oto wyruszył, aby walczyć z tobą. Ponownie więc wysłał posłów do Hiskiasza z takim poleceniem.
Ta wieść, że król Tyrchaka wyruszył przeciwko Asyrii, to była właśnie ta wieść, która miała skłonić króla asyryjskiego do odwrotu.
Powiedzcie Hiskiaszowi, królowi judzkiemu tak: niechaj cię nie zwodzi Bóg twój, na którym polegasz, myśląc, nie będzie wydane Jeruzalem w ręce króla asyryjskiego. Oto ty słyszałeś o tym, co uczynili królowie asyryjscy wszystkim ziemiom, postępując z nimi jak z obłożonymi klątwą, a ty miałbyś wyjść cało? Czy wyratowali je bogowie tych ludów, które wytępili moi ojcowie, Gozan i Haran, i Resef, i mieszkańców Eden z Telasar? Gdzież jest król Hamatu i król Arpadu, i król miasta Sefarwaim, Heny i Iwwy?
Król asyryjski chciał jak najszybciej zwrócić się przeciwko nowemu wrogowi, no i miał nadzieję, że jeżeli jeszcze raz wezwie Hiskiasza do tego, żeby się poddał, to on się podda.
A gdy Hiskiasz przyjął z rąk posłów list i przeczytał go, poszedł do świątyni Pana i rozwinął go przed Panem. A potem modlił się Hiskiasz do Pana tymi słowy: Panie Boże Izraela, który siedzisz na cherubach, Ty jedynie jesteś Bogiem wszystkich królestw ziemi. Ty stworzyłeś niebo i ziemię. Skłoń, Panie, ucho swoje i słuchaj. Otwórz, Panie, oczy swoje i patrz. Przysłuchaj się słowom Sancheryba, które on przysłał, aby urągać Bogu żywemu. Prawdą jest, Panie, że królowie asyryjscy wygubili ludy i ich ziemię i powyrzucali ich bogów w ogień, lecz nie byli to bogowie, ale dzieło rąk ludzkich z drzewa i z kamienia, więc mogli je zniszczyć. Teraz więc, Panie Boże mój, wybaw nas, proszę, z jego ręki, a poznają wszystkie królestwa ziemi, że jedynie Ty, Panie, jesteś Bogiem.
Hiskiasz nie wiedział o tym, że już Bóg zaczyna spełniać swoją obietnicę, że Sancheryb chce mieć wszystkie siły do dyspozycji, żeby walczyć z nowym wrogiem, ale Wzywał Boga, żeby okazał, że nie jest podobny do bogów ludów, które Asyryjczycy podbili, że nie jest tylko wytworem ludzkich rąk, ale że jest prawdziwym Bogiem, który działa.
O Panie nasz Panie, przedziwne Twe imię i ponad niebiosa majestat Twój. O Panie nasz Panie, przedziwne Twe imię i ponad niebiosa majestat Twój. Kimże jest człowiek, że o nim pamiętasz? Kim Syn Człowieczy, że wciąż jesteś z nim? Przyozdobiłeś go czcią i swą chwałą, boskim swym życiem dzielisz się z nim. O Panie nasz Panie, przedziwne Twe imię i ponad niebiosa majestat Twój. O Panie nasz Panie, przedziwne Twe imię i ponad niebiosa majestat Twój. Dałeś mu władzę nad dziełami rąk swoich, wszystko złożyłeś pod jego stopy, owce i bydło i dzikie zwierzęta, i to, co płynie szlakami mórz. O Panie nasz Panie, przedziwne Twe imię i ponad niebiosa majestat Twój. O Panie nasz Panie, przedziwne Twe imię i ponad niebiosa majestat Twój. Usta dzieci śpiewają Ci chwałę, usta niemowląt śpiewają Ci. Usta dzieci śpiewają Ci chwałę, usta niemowląt śpiewają Ci. O Panie nasz Panie, przedziwne Twe imię i ponad niebiosa majestat Twój. O Panie nasz Panie, przedziwne Twe imię i ponad niebiosa majestat Twój.